Cześć. Dzisiaj okolice Płocka. Przyjmijmy, że do Płocka mamy 30 km i Płock jest na południe od nas. Cetlin? Nie wiem. Później ewentualnie to skoryguję, albo tu Wam napiszę, jak się faktycznie miejscowość nazywa. Budynek z zewnątrz potem. Albo nie potem, tylko później. Natomiast jest nas dziś dwóch. Jest Staszek i ja. I walczymy, więc te nagrywanie będzie też zupełnie inne niż zwykle. Z uwagi na to, że pracy jest na dwóch, a mianowicie dwa bufory po 600 litrów każdy, kocioł SAS Biocompact plus albo 20, albo 25 kW, tego nie pamiętam, 300-litrowy zbiornik na wodę, termojety wylądują w tej części. Właściwa kotłownia znajduje się piętro niżej. I chodźcie, was tam zabiorę teraz. Oła! Tam wracasz. <laughs> Co tam jest w tym schowku?
Zobacz sobie, rurki są.
Idę, idę. Dobra, mamy kotłownię, która się znajduje, tak jak wam, kurde, Stachu tutaj pozamykał, tak jak wam powiedziałem, piętro niżej. Bach, trochę światła. I teraz właściwa kotłownia jest tu. Wisi sobie zbiorniczek na wodę. Tak? Mamy również potężny kocioł. Zawór czterodrogowy, pompa, sterownik, wentylator i w sumie po instalacji. A my jesteśmy piętro wyżej, więc jak ten kocioł wytniemy mniej więcej w tym miejscu, a tam będą rozdzielacze wisiały ten od grup pompowych, to tutaj zlecimy również rurami, żeby się połączyć z tąże instalacją, tak? Zasilania tu wszystko sobie poodcinamy fajnie, żeby nam tutaj nic nie kolidowało. Tu będzie można sobie dać zaślepkę od zasilania, żeby nam na ten boiler nic nie śmigało, bo tutaj jest peks na skrętki porobiony. Aha, tam nie będziemy mogli tego odciąć, tylko tutaj. A tam jeszcze coś śmiga na górę. Jak zwykle niespodzianki. No dobra, to sobie wszystko później poodnajdujemy i nie będzie z tym większego problemu. No i tyle. Mamy zbiornik, który też trzeba będzie stąd wypizgać. Ale jesteśmy u inwestora, który wykonał sobie we własnym zakresie magazyn energii 30 kW, off-gridową instalację fotowoltaiczną. Pokażę Wam to.
Wszystko oczywiście inwestor ma podpięte do neta. Jest w stanie tym zdalnie zarządzać. Szczerze? <laughs> Nawet nie wiem, o co tu chodzi. Pozakładane jakieś takie dziwne ustrojstwa. Tu się coś mryga, tam się coś mryga. Tu jedno takie kolorowe, tu drugie, tu jedna bateria, druga, trzecia. Dla mnie to jest niezrozumiały świat. Coś tu się dzieje, coś tu buczy, coś tu bziuczy. Nie wiem. Ważne, że działa, ważne, że ludzie mają niskie rachunki za prąd i potrafią sobie takie rzeczy we własnym zakresie robić. My musimy we własnym zakresie złożyć tą kotłownię. Gdzie jest Artur i gdzie jest Mateusz? Łukasz omyłkowo sobie spisał dwie umowy na ten sam termin. I my jesteśmy ze Stanisławem dzisiaj tu. Mateusz został z Arturem pod Koszalinem. Instalują pompę ciepła Sasvesta, którą pokażę Wam, jak uruchomiliśmy, bo tam będzie cholernie ciekawy dom, drewniany, z bardzo mocną instalacją w wykonaniu polskich firm, a mianowicie, no właśnie, dużo, dużo będzie można porozmawiać sobie na temat polskich firm i systemu grzewczego, który tam został zainstalowany. Ale o tym w następnym wideo. Jak oglądasz to wideo i ono ma już przynajmniej tydzień, to na pewno tam to też się pojawiło, okolice Koszalina. Będzie instalowana tam pompa ciepła Sasvesta w drewnianym budynku, także szanowny widzu, szukaj tego wideo. Zbiornik na wodę Stanley spiął, więc zaczynamy odpowietrzać go, słychać za moimi plecami, że tam psika woda. Tu wszystko pospinane. Górą będziemy przelatywać z rurami. Powiedzmy, że zasilanie, jakby to wam powiedzieć, że zasilanie grup pompowych mamy przygotowane, bach już jest tu, powrót z grup pompowych przygotowany tu, ATV trafi też tu, czyli zapakuję go tu, dam mu trójnik, pójdę na bok i dam polecieć tak, bo tego inaczej nie będę fikołkował. Muszę tylko sobie minąć poszczególne dziury, żeby mógł się później połączyć ze wszystkim. I w sumie zobaczcie, jaki mamy tutaj porządek dzisiaj. Nikt nam bałaganu nie robi, nie?
Tak.
Jak to jest? Poszedł kształtkę, przyniósł kształtkę, ma swoją kształtkę, nie?
No.
A nie ma materiału znoszonego naprzód. Dobrze, dobrze. Mniej... Co szukasz?
Grób.
Jaki grób?
Pompowy.
No.
Tam rozdziela się i mieszająca.
No przywieźliśmy je wczoraj. Przynieśliśmy je, Staszek, wczoraj.
No nie o tym.
Bo przecież my je z garażu. No stoją, zobacz.
O.
O. Przynieśliśmy je wczoraj z garażu, nie? Podzieliliśmy się trochę ze sprzętem i dlatego tak jest, że ty, nie naznoszone mamy tyle.
No.
Trochę chłopaki wzięli, trochę my mamy i tak to jest. Ale dobrze, zaraz się grzałkę odpali i będą ludzie mieli dzisiaj ciepłą wodę. Ja się biorę teraz za ATV, który leży tutaj na Słucham? No 60 musi być, czekaj. No jest, 60 stopni jak byk. KVS 9. KVS świadczy o możliwości przepływu. Cali ćwierć albo DN32. Jak kto lubi, ja lubię cali ćwierć. Niektórzy mówią, że to jest 32. Może być i tak, i tak. O, 60 stopni. Czyli będzie instalowany w ten sposób. Mniej więcej tak jakoś. Postaram się go tu wyświrować, żeby można było tam się spiąć i jednocześnie tu nim na ścianę przelecę.
Dobra.
Oczko? Nawet gdyby się okazało, że powiesicie sobie taki rozdzielacz lekko krzywo, milimetr, 2, 3, nieważne, więcej już nie, to jesteście jeszcze w stanie sytuację uratować tymi śrubunkami. Nakręcacie je równo i wtedy grupa będzie wisiała w miarę poprawnie, w miarę prosto, nie? <laughs> Zawód takiego? Dobra. Pan inwestor nam wystrugał tu dzisiaj piękny podest. Mamy, jak to wcześniej mówiłem, nie pamiętam, jest to 20. Rurki, pas, Staszek z przodu, ja znowu z tyłu. Pan inwestor nam będzie rurki podkładał. Tylko pamiętajcie zawsze z historii, nie, że ci co przy piramidach to nie ginęli ci co ciągnęli, ci co pchali, tylko ci co olej smarowali, belki podkładali. <laughs> Więc inwestor się śmieje, ale dobrze, no. Stamtąd go musieliśmy przyciągnąć. Jak widać, ślady były, ryte było ostro. No i teraz wjeżdżamy do domu. Dobra. Wycinamy grzmota. Pan inwestor spuścił nam podobno już wodę z niego.
O kurde, ty.
Aż tak?
No. Ja pierdolę, nie idzie go ruszyć.
A on nie jest zabetonowany?
Haha. Chyba tak. Nie, stoi na płotach.
Tak?
No. Najlepiej to palciaka nie ściągnąć, wiesz?
A czemu?
Wtedy go tu kurwa go.
Ale nie lepiej by było wziąć Stachu te rurki i rurkami go spróbować podnieść?
Ale to muszę być dłuższe rurki. Te krótkie nie zrobimy.
No weź, zobacz jedną. Spróbujemy go tu zaraz pod popielnik podsadzimy i zobaczymy. Nie wiem, co to jest za kocioł. Welder. Ale sterownik techowski. Gdzieś zaczął też umierać sterownik prawdopodobnie w ostatnim czasie, jeżeli mnie pamięć nie myli. I tu owiec widzę. Ciekawe, czy on <clears throat> nie dostawał owsa czasem. <laughs> Jak koń! <laughs> Oj, to pewno dostawał owsa. Zobaczcie. <laughs> On tu owsem karmiony. <laughs> Okej.
To jest to, co ja powtarzam od dłuższego czasu, że my będziemy kombinować wszyscy po kolei. Ci, co mają gaz, nie kombinują, <laughs> bo sobie w rurę nie napierdzą. Natomiast jeżeli są kotły, które mogą spalić, w cudzysłowie mówiąc, wszystko, to my jesteśmy narodem, który po prostu włoży do wnętrza takiego kotła wszystko, co się pali i tyle. Ja jest Stanisław z rurkami, więc na razie znikamy. Więc skończy to się w ten sposób. Naczynie spocznie tu w tym miejscu. Do okna nawet dostęp zostanie, do gadżetów też, do powrotu. Tu za kocioł będzie można sobie śmiało wejść, gdyby trzeba było. O. No. Duża, nieduża, ale tak. On na początku miał ten kocioł stać w tamtą stronę. Natomiast gdybyśmy go tak ustawili, tam by stał kocioł, tu by był zasobnik, frontem w tę stronę. Jeżeli chodzi o czyszczenie, no byłoby ciasnawo. A tak będzie pięknie, jeszcze miejsce zostanie, cały tranzyt, tu wszystko ładnie, ależ mi się podoba. Dobra, zostaje mi do stworzenia powrót i zasilanie przy kotle, spięcie tego wszystkiego, czyli tam mam zasilanie, tam mam powrót. No i dobra, czas się pobawić trochę. Stanley walczy tam na dole. Tu już grzałkę widzę, inwestor wypiął. Wczoraj mogli sobie świetnie korzystać. Tutaj było nagrzane, tu już wszystko stoi. Puszczamy wodę. Bufor się jeden napełnia, za chwilę się będzie drugi napełniał. Słychać, że woda szumi. Zrobiliśmy sobie na cwaniaku dopuszczanie wody z tej strony i tam, o, widać, jest. Więc woda już leci. Staszek łączy ostatnie dwie rury.
Ostatnio jedno.
Ostatnią jedną rurę, przepraszam. I zostanie jeszcze naczynie do zamknięcia. Płuczemy cały zestaw, składamy kocioł i palimy. Miałem o 12 palić, no i kurde, 12:30 rozpalę. Nie?
Może.
No tylko żeby nam się woda nalała. Pierwsza 600 się napełnia, później się napełni tamta. Napełni się również kocioł i będzie sprawa załatwiona. Jak widać, jeden zawór już zamknięty, drugi jeszcze otwarty, żeby można było zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Proszę bardzo. Ładnie.
Ale kurde, to kurwa to nie.
Rureczki pospinane, wszystko piękniusio porobione. <laughs> Plecy mokre. Zobaczcie, Stanley dzisiaj diabła naśladuje. Brzuszek brudny, ręce brudne, a głowa jaka spocona. Może będzie widać. O, zobaczcie, jak on się świeci. <laughs> No, jest ogień dzisiaj. Wczoraj było lżej chyba trochę. Staszek mówi, że słabo coś ciągnie. Chyba dobrze. Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Pójdziemy na dwór. Zobaczymy, czy on ciągnie, czy nie ciągnie. Ja się upieram przy tym, że dzisiaj wczoraj fajnie ciepło. Dzisiaj znowu się ciepło zrobiło, natomiast deszcz w nocy przeszedł. Znowu się warunki zmieniły. Wilgotność i tak dalej. Gdzie ten komin? Gdzie ten komin jest? O, jest tam. No i co? A ja tu nic nie widzę. Stachu, to ten komin, co?
Tak, poszło.
Poszła?
Tak.
A no tam, ty, w tamtą stronę go zabiera, tak? Staszek mówi, że poszło, to poszło. Co ty mówisz?
No spontan za wiele nie zobaczysz, ale widać było.
Ty, ale się ciepło zrobiło, co?
No.
A rano jaka piździawa była.
Popadało w nocy tyle.
Wiesz co byśmy... O, faktycznie widać go tam teraz.
No.
Wiesz co byśmy, Staszek, zrobili? Widać go, dobra. Wiesz co byśmy zrobili? Podłączamy jedną pompkę. Jest 12:30.
No.
Jedziemy na obiad. Zjemy sobie obiadek. Przyjedziemy, to skończymy, a w tym czasie on sobie będzie chodził. I potrzebujemy go rozpalić pół godziny, żeby nam nabił temperaturę. Zacznie.
Chciałem instalację zapuścić. Aha, naczynia już mam jeszcze do zrobienia. Aha.
Wystartowaliśmy. Już 50 stopni na kotle. Jedziemy pełną kitą. Nawet się jakoś mocno nie spocił. Coś tam z niego leci, ale jakiejś tragedii nie ma. O, 5 dyszek już jest. Proszę bardzo. 13:22. Jak to ładnie. Jak to pięknie. Jak to kolorowo. <laughs> Wilgotność w powietrzu jest tak dość spora. Mamy cholernie zimną wodę w buforze i w tej chwili rozpoczyna się ładowanie. Mamy 58 stopni na kotle. No i ja pierwszy raz coś takiego widzę, że... Oła! Normalnie nam się tu wszystko gotuje, <laughs> a jest tylko 58 stopni. No życie. Czasem tak bywa. Trwa płukanie, jak widać, instalacji. Tam właśnie woda leci. Ale tutaj jeden już jest zapakowany. Drugi już się rozpoczął ładować. 72 stopnie w górnej części bufora. O, widać, sadzi aż trzeszczy. Ale bym wam pokazał, co tutaj się dzieje w kotle. Czy się w ogóle coś dzieje. Ale żebym sobie łapek nie poparzył za mocno. O.
O. Wydaje się nawet, że on trochę mocno dmucha. Może. Kurde, jeszcze z tym wentylatorem w dół. Nastawy pracy. Praca. No jeszcze damy. Ale to już tak się wydaje, że już tak nie powinno być. No ale dobra. Ale sadzi, kurde, jak on sadzi. Ten giguś wymyślił dzisiaj, mówi, że ładna kotłownia wyszła. <laughs> Gdzie rzadko się zdarza, żeby ten był z czegoś zadowolony. Nie, Stanley? A co ci się w niej podoba najbardziej?
Chyba wszystko. Zgrabna kotłownia.
Zgrabna, nie? No, zgrabni instalatorzy, to jest zgrabna kotłownia. O, zgrabny instalator. Z buforem. Ja mam większy. Nie zdążyłem złapać tego. Ale nalał Stachu, kurde, inhibitorka. To jeszcze nam został inhibitor. Tutaj już jest szaleństwo, <laughs> powiem wam tak. W dolnej części tylko bufora jeszcze mnie interesuje. O, dycha, czyli w dolnej części już się zaczęło grzać. Tu już jest ogień w połowie tego bufora, więc jeszcze dosłownie troszkę i będziemy mieli dwa bufory zapakowane do 70 prawie stopni. Tutaj w górnej części też już jest ponad 6 dyszek. O, przewody w tej chwili robię, więc jeszcze parę minut i będziemy mogli ruszać. Cholernie gorąco nam się tu zrobiło. Jak on pracuje w tej chwili, bo to też jest dość istotna sprawa. Nastawy pracy, praca, czas podawania 2 sekundy, przerwa 4. Dość mocno idzie. 31 wentylator. Czy tu się coś w środku pozmieniało? Mam nadzieję, że nie, bo nie chciałbym go jeszcze raz od nowa stroić. Nie, jest tak jak było. Się nic nie zmienia. Mam nadzieję, że mi ta góra troszeczkę też zaczyna jaśnieć, bo była niezbyt fajna. No tak, tu się zaczyna już rysować. Tam jest ciemno, jakaś iskra przeleciała. Ważne, że Staszek przestał hałasować. A jest tak cholernie wilgotno i gorąco, że po prostu my się cali, o, widać, lepimy i kleimy. Jakoś dziwnie, dziwnie wilgotno się to dzisiaj zrobiło. Ale wracając do tematów buforów i tematów sprzęgieł.
Ten budynek jest zaizolowany, mimo to, że cała instalacja jest na grzejnikach, to budynek wydaje się być ciepły. Co to znaczy? Nie było tu palone nigdy 24 godziny na dobę. W związku z tym teraz zainstalujemy również sterownik pokojowy, na którym klient albo ustawi sobie histerezę, albo przez internet będzie w stanie regulować ciepłotą w domu, nawet w momencie, w którym wszyscy są w pracy. I tyle. Ach, jeszcze półtora godziny i spadamy. Na podwórku odbywa się wędzenie. Nie pokażę wam tego, jak tam wędzą, co tam wędzą. Chcesz powąchać?
Nie, zaraz ja wezmę.
<laughs> Mistrzostwo świata. No. Lubię moją pracę. Mamy sterownik pokojowy. Kocioł jest wygaszony w tej chwili. Mimo to, że widzicie, że się w nim pali, to jest wygaszony. Tutaj na tym sterowniku tak się po prostu ten ogień objawia. 65 stopni bufor załadowany w dolnej części. Pompka między kotłem a buforem jeszcze pracuje z uwagi na to, że na kotle mamy 70 stopni, tak jest po prostu załączona, żeby tą energię jeszcze rzucała. I teraz tak. Przyjmijmy, że zaczynamy grzać sobie domek. Ok. Więc teraz zawór nam na zaworze minus 20 nam zniknie. Byk. Zniknęło minus 20. Załączy nam się za chwilę pompka dodatkowa 1 chyba powinna. Tamta u góry. Czemu się nie załączyła, Staszek?
Nie wiem.
P już mryga tutaj na tym, a ta zołza się nie włączyła. Czyżby byśmy jeszcze coś... O!
No jest.
Ona musi po prostu czasu minąć chwilę, żeby się zawór porządnie otworzył.
Jedynka?
Na jedynkę ją ustaw. Zawór jest otwarty w tej chwili na 5% już. Ok. I mamy puszczoną ją do akcji. W tej chwili będziemy próbować. Inwestor ma, Staszek, wszystkie grzejniki potwierane?
Tak.
Dobra. To teraz sobie przerzucimy również. Co my sobie możemy tu przerzucić? Przerzucimy sobie tryb pracy na pompy równoległe. Również rozpoczniemy grzanie ciepłej wody użytkowej. CWU nam się też załączyło. Też Staszek na jedynkę. Tak jest. O, i teraz zobaczcie.
Bufor. Bufory. Nagrzane, kocioł wyłączony, stryk, energia płynie w wyznaczone miejsce. Gdy dom się nagrzeje, gdy nagrzeje się zbiornik na wodę, a bufor nie będzie wymagał grzania, czy bufory nie będą wymagały grzania, to po prostu kocioł się nie ubudzi. W momencie, w którym bufory się rozładują, dopiero się będzie kocioł budził z powrotem do życia. Gdyby tu było sprzęgło hydrauliczne, musielibyśmy ten kocioł obudzić, czyli sterownik pokojowy by go kocioł obudził, kocioł nagrzałby siebie, nagrzałby sprzęgło hydrauliczne, a dopiero wówczas zacząłby puszczać na dom bądź na bojler. W tej chwili przyjmijmy, że mamy lato. Załadowanie takich buforów będzie trwało 1,5 do 2 godzin max, a rozładowywanie ich przez wodę może trwać nawet 2 dni, w uzależnieniu od zużycia w danym budynku ciepłej wody użytkowej. I tyle. Staszek, sprawdź zasilanie, czy nam idzie po prostu tam. Tam, na wężownicy. Nie, na wężownicy. Nic nam się robi ciepło. <laughs> Co żeś tak podskoczył?
Nie, ukułem się o opaskę.
Okej, ale 60 już śmiga.
Oczywiście. No.
Czyli ciepła woda będzie ładowana ekspresem i teraz zobaczcie, jak nie jest ok.
To mam zamknięte.
Jak przyrasta również powrót.
I siłowy.
Wszystko ruszyło, pięknie, ładnie. I teraz tak, czemu ty, Staszek, mówisz, że nam nie idzie? No bo mamy siłownik otwarty dopiero na 20%, więc dlatego woda w grzejnik jeszcze nie płynie, ale to spokojnie, patrz, zawór się ładnie otwiera, jest 20%, on 30 sekund czeka, 5% się tylko otwiera.
No właśnie. Idę po klucze jeszcze.
A co byś chciał odpowietrzać?
Nie, obrócić go.
Aha, bo tutaj jest, widzę, ok, odpowietrzone, bo idzie woda 40 mamy na powrocie. Tam też będzie raczej odpowietrzone, bo przecież pompą żeś chochlował tyle czasu, że to musi działać. Czy do każdego domu bufory? Nie. Czy do każdej instalacji? Nie. Czy do kotła peletowego zawsze bufor? Nie. Ale czy ten bufor jest w niektórych instalacjach zbawienny? Tak. I tyle. Czy gdy macie kocioł przemiarowany, czasem się zdarza, że ktoś ma dom 100 metrów i ktoś mu zapakował kocioł 20 kW, wówczas bufor na pewno będzie pomagał. Ale pamiętajcie i zostawiajcie dobór bufora do budynku, bufora do kotła mądrym instalatorom, to znaczy ludziom, którzy mają na ten temat wiedzę i potrafią tą wiedzą się dzielić i ją wam przekazać. Tyle. Zawsze możecie poprosić o numer do Staszka.
Nie podglądać.
<laughs> Ja wam dam numer do Staszka.
Nie odbieram.
Zadzwonicie sobie, <laughs> on nie odbiera. Zadzwonicie sobie do Staszka i Staszek wam powie wtedy, czy bufor będzie konieczny, czy nie będzie konieczny. Albo potrzebny. On wam zawsze bufor zapakuje, bo on lubi to dźwigać. Nie, Stanley?
Tam.
Tam. Co ty tam robisz? A, Staszek musi przekręcić, kurde, ten. To pokrętło trochę inaczej, żeby nam w styropiany powchodziło.
No.
Gwarancje podbite, więc chodźcie, zobaczcie. Staszek przez okno kuka. Zobaczymy sobie kotłownię całą. Ach, kurde, jeszcze to nie zamknięte. No dobra, to zamknę. O, dobra. Czyli mamy całą kotłownię, którą mogę Wam w tej chwili pokazać. To okno będzie nam trochę paskudzić temat, no ale jest. 2 razy po 600, 100 litrów w tylnej części. Tam ATV, pompa kotłowa, to widzieliście. Dwie grupy pompowe Termojeta na grzejniki, na ładowanie bojlera. I jak widać, kocioł dalej stoi. Bojler się ładuje, na grzejniki śmiga to, co ma śmigać, już zaczyna coś tam wracać. A, 21 przed chwilą było na bojlerze. Mamy w tej chwili już 43 ekspres. Nie wiem, czy to trwa w ogóle z 10 minut. Sterownik pokojowy po RS-ie ST280. 300-litrowy zbiornik na wodę. Cała kotłownia wygląda tak. My jesteśmy z naszej pracy zadowoleni. Inwestor nie wykazuje oznak nerwowości. Wydaje się być też zadowolony i uśmiechnięty. Więc skoro cała kotłownia działa, śmiga i funkcjonuje, to z tego miejsca mogę się śmiało z Wami pożegnać. I co? No i ruszamy do domu w dniu dzisiejszym ze Stanisławem. Cześć, trzymajcie się.